Polski z Beatą. Lekcja numer sześć. Czasowniki. Koniugacja druga. Cześć, mam na imię Beata, a ten kanał to Polski z Beatą. Pokażę Wam, że język polski jest łatwy, a gramatyka fajna. Dzisiaj lekcja numer sześć. Czasowniki, druga koniugacja. Więc do roboty. Koniugacja druga. Ę isz, ę ysz, robić. Robię, robisz, robi, robi, robi. Robimy, robicie, robią, robią. Ja robię, ty robisz, on robi, ona robi, ono robi, my robimy, wy robicie, oni robią, one robią. Lubić. Lubię, lubisz, lubi. Lubi, lubi. Lubimy, lubicie, lubią, lubią. Ja lubię, ty lubisz, on lubi, ona lubi, ono lubi, my lubimy, wy lubicie, oni lubią, one lubią. Dzwonić. Dzwonię, dzwonisz, dzwoni, dzwonimy, dzwonicie, dzwonią. Płacić. Płacę, płacisz, płaci, płacimy, płacicie, płacą. Mówić. Mówię, mówisz, mówi, mówimy, mówicie, mówią. Budzić się. Budzę się, budzisz się, budzi się, budzimy się, budzicie się, budzą się.
Bawić się. Bawię się, bawisz się, bawi się, bawimy się, bawicie się, bawią się. Myśleć. Myślę, myślisz, myśli, myślimy, myślicie, myślą. Musieć. Muszę, musisz, musi, musimy, musicie, muszą. Woleć. Wolę, wolisz, woli, wolimy, wolicie, wolą. Lecieć. Lecę, lecisz, leci, lecimy, lecicie, lecą. Siedzieć. Siedzę, siedzisz, siedzi, siedzimy, siedzicie, siedzą. Spać. Śpię, śpisz, śpi, śpimy, śpicie, śpią. Stać. Stoję, stoisz, stoi, stoimy, stoicie, stoją. Wolę iść do kina niż do pracy. Lecimy samolotem. Tomek siedzi na krześle. Dziecko śpi w pokoju. Magda i Adam stoją w kolejce do kasy. Robimy imprezę. Muszę kupić cukier. Lubisz mnie? Mówią za głośno. Myślę o tobie. Robię spaghetti. Lubisz lody. Dzwoni telefon. Ania płaci rachunek. Tomek mówi do ciebie. Dziecko bawi się klockami Lego. Budzimy się codziennie o siódmej rano. Myślicie o pracy. Ania i Kasia muszą iść do szkoły.
Koniugacja druga ę isz, ę ysz, tańczyć. Tańczę, tańczysz, tańczy, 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 tańczymy, tańczycie, tańczą, tańczą. Ja tańczę, ty tańczysz, on tańczy, ona tańczy, ono tańczy, my tańczymy, wy tańczycie, oni tańczą, one tańczą. Słyszeć. Słyszę, słyszysz, słyszy, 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 słyszymy, słyszycie, słyszą, słyszą. Ja słyszę, ty słyszysz, on słyszy, ona słyszy, ono słyszy, my słyszymy, wy słyszycie, oni słyszą, one słyszą. Marzyć. Marzę, marzysz, marzy, marzymy, marzycie, marzą. Patrzeć. Patrzę, patrzysz, patrzy, patrzymy, patrzycie, patrzą. Leżeć. Leżę, leżysz, leży, leżymy, leżycie, leżą. Milczeć. Milczę, milczysz, milczy, milczymy, milczycie, milczą. Liczyć. Liczę, liczysz, liczy, liczymy, liczycie, liczą.
Suszyć. Suszę, suszysz, suszy, suszymy, suszycie, suszą. Uczyć. Uczę, uczysz, uczy, uczymy, uczycie, uczą. Uczyć się. Uczę się, uczysz się, uczy się, uczymy się, uczycie się, uczą się. Nauczycielka uczy polskiego. Uczymy się polskiego. Tomek i Adam marzą o samochodzie. Kasia tańczy salsę. Milcz. Patrzę na ten dom. Słyszysz ten hałas? Liczymy na ciebie. Nie słyszę cię. Tańczysz tango w Argentynie. Ania marzy o wakacjach. Tomek patrzy na Anię. Książka leży na stole. Milczymy i nic nie mówimy. Liczycie pieniądze. Dziewczyny suszą włosy. To już wszystko w dzisiejszej lekcji. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Jeżeli tak, to zostawcie lajka i zasubskrybujcie mój kanał. Do zobaczenia w następnej lekcji. Cześć!